W sobotę rano po pauzie dziewiątce rozładowaliśmy się w Kordobie, nabraliśmy wody na firmie i stanęliśmy sobie przed nią na pauzę weekendową. Cisza, spokój, bezpiecznie i 3 km do centrum. Ogarnęliśmy się trochę, zjedliśmy pyszny obiadek, spakowaliśmy nasz sprzęt, wytarmosiliśmy i nakarmiliśmy bezdomną kotkę, która się do nas przykleiła i gdyby nie kolejny ładunek na Anglię, to już byśmy ją ze sobą spakowali i zabrali do Polski, ale no niestety nie dyrydy. I ruszyliśmy na miasto. Zobaczcie to! Bierzecie sobie książkę i możecie usiąść w parku, zrelaksować się i poczytać. Tutaj tak tematycznie napotkana Kordoba. Pierwszym naszym celem było oczywiście zoo. Bardzo podobało nam się, że zwierzęta tam były tak dosyć blisko, naprawdę. Tak na wyciągnięcie ręki, a sporo z nich było wyraźnie zainteresowanych ludźmi. Zajebioza. O, a tutaj małpka je sobie przepyszną papugę. Delicie. Niesamowitym w Kordobie jest fakt, że współistniały tutaj trzy różne cywilizacje religijne. Islam, chrześcijaństwo i judaizm. Miasto było również kolonią rzymską i spacerując wąskimi uliczkami można było naprawdę poczuć tą różnorodność. W jednym miejscu meczet, meskita, w drugim synagoga, a w trzecim chrześcijański kościółek. Po jakimś czasie zgłodniliśmy, więc wybraliśmy się na hiszpańskie jedzonko. Oczywiście wpadła sangria i grande cerveza. Na wieczór zabukowaliśmy sobie miejsca na cudownym pokazie tańca flamenco i konia andaluzyjskiego. Marzyłam o tym, odkąd zakupiłam własnego Andaluza, czyli od ponad 4 lat i w końcu udało mi się spełnić to marzenie. Nie bardzo można było tam nagrywać, ale tak z ukrycia coś tam nam się udało. Na koniec udaliśmy się odwiedzić głównych bohaterów pokazu i nawet trafił się jeden jedyny w kolorze naszego kapitana, czyli jeleni. Byliśmy po prostu zachwyceni. Ale to nie koniec atrakcji. W Hiszpanii trwa obecnie karnawał, więc załapaliśmy się na niezłą imprezę. Pokazy, koncerty, przebrania i mnóstwo wspaniałej zabawy. Na koniec kolacja w La Tia Juana, mam nadzieję, że to dobrze przeczytałam, kolorowe drineczki, meksykańskie jedzonko i mnóstwo kolorów, które ciężko było ogarnąć. Na powrocie okazało się, że w sumie każda uliczka ma imprezę, świętuje, ciężko było się tam przecisnąć, ale jakoś daliśmy między śpiewającymi ludźmi radę. Wróciliśmy spokojnie do ciężarówki, gdzie czekał na nas nasz rudy pitbull pilnujący auta i mogliśmy na spokojnie, wyczerpani po całym dniu chodzenia, iść spać.